Miałem ci ja w sercu Jezusa miłego, który mi kołatał, który mi kołatał u drzwi serca mego. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę. Wolałem ja służyć światu obłudnemu, niżeli otworzyć, niżeli otworzyć Jezusowi memu. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę. O najsłodszy Jezu, przez drogą śmierć Twoją pociesz i poratuj, pociesz i poratuj smutną duszę moją. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę. Piotr Święty po trzykroć, choć się zaparł Ciebie, przecież go mój Jezu, przecież go mój Jezu przyjąłeś do siebie. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę. Skoro nań wejrzałeś, on gorzkie łzy leje. Zaraz dusza jego, zaraz dusza jego od żalu topnieje. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę. Maria, Magdalena też wiele zgrzeszyła, przecież łaski Twojej, przecież łaski Twojej, Jezu, dostąpiła. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę, podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę. Skoro tylko padła pod Twe święte nogi, grzechyś jej zdarował, grzechyś jej darował, Zbawicielu drogi. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę, podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę. O Najświętsza Panno, ucieczko jedyna, uprośże nam łaskę, uprośże nam łaskę u swojego Syna. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę, podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę. Do Syna swojego, Jezusa miłego, ażeby nie karał, ażeby nie karał człowieka grzesznego. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę, podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę, tylko by przyjął go do siebie, byśmy z nim na wieki, byśmy z nim na wieki królowali w niebie. Przez Twój krzyż okrutny i Twą srogą mękę, podajże mu Jezu, podajże mu Jezu swoją boską rękę.